Od miesiąca zacieśniamy pętlę wokół okrążonych Szwabów, sunąc w kierunku Paryża. Ale zapędzony wróg wąż wciąż może kąsać. Jak mamy się wykazać, trzeba być gotowym na wszystko. W tym współpracę z S O E, brytyjskimi specsiłami. Szykują coś dużego.
Pewniakiem. Davis tu jest.
Ruch oporu doniósł nam o niemieckim pociągu przewożącym rakiety V dwa. Posłużą do ataku na nasz punkt pod Argentan. Mamy akurat tyle czasu, by zorganizować zasadzkę. Trzeba go zatrzymać. Udowodniliście swą wartość pod Marigny, dlatego to przypadnie wam.
Dziękujemy, ale do tego potrzeba więcej ludzi z ser.
Po to przydzielam wam ludzi z S O E.
Udziela się wam praca w polu?
Proszę się nie martwić. Praca jest i dla was.
Akcję prowadzą agenci Vivian i Crowley. Pracowali z ruchem oporu i dobrze znają ten teren. Zdajcie się na nich.
Słyszeliśmy o Marigny. Niezwykła akcja.
To zasługa zespołu.
To był obowiązek.
Świetnie, ale to dopiero rozgrzewka. To nie jest zwykły pociąg z zaopatrzeniem. To jest prawdziwa forteca. Nasz kontakt w ruchu Rousseau obiecała pomoc, choć przez ataki na ich siatkę możemy liczyć tylko na siebie.
Więc los Paryża zależy od was.
Przypomina mi to zrzut nad Vercors. Tę zasadzkę na patrol Gestapo.
Jaka z ciebie romantyczka. Dobra, to nasz cel.
Trzeba szkopom przyznać, pociąg jest na czas.
Cholernie duży pociąg i dobrze opancerzony.
To pancercug. Rakiety V dwa mają zasięg trzystu dwudziestu kilometrów. To wystarczy, żeby zaatakować Paryż. Nie mogą dotrzeć do wyrzutni.
Wróg przed nami!
Dobra, Vivian i ja się ich pozbędziemy. Turner to będzie sygnał dla was.
Daniels, ty i Zussman popisaliście się w Marigny, więc będziecie ich osłaniać.
No dalej!
W drogę! Nie wychylać się.
Założyć tłumiki.
Zdejmij tego snajpera! Użyj noża, Daniels.
Dobra robota, Daniels.
A teraz oficer. Na twój znak. Zastrzel oficera.
Świetny strzał.
Turner, weź kilku ludzi i obejdźcie go.
Daniels, zostań z Crowleyem.
Dalej!
Ostrożnie. Doskonale. Ruszajmy.
Snajper jest twój, Daniels.
Powoli. Głowa nisko.
Zmiana planu! Zauważyli nas!
Crowley! Pociąg odjeżdża!
Nie możemy dać mu uciec!
Leci granat!
Wrogowie przy poczcie!
Koło kamiennej ściany! Niemiecka piechota! Musimy gonić pociąg!
Wrogowie! Ognia!
Nie mamy szans!
Nie mogę się ruszyć!
Dobra, do pociągu!
Mam cię!
Crowley! Pociąg odjeżdża!
Nie możemy dać mu uciec!
Strzelam!
A, mam granaty i dymne!
Byłem za wolny!
Zmiana planu! Zauważyli nas!
Crowley! Pociąg odjeżdża!
Nie możemy dać mu uciec!
Rusza! Mam amunicję, Daniel!
Szybko, szybko! Niech mi ktoś pomoże!
Granat!
Wrogowie przy poczcie!
Nie mogę chodzić!
Ruchy, chłopcy!
Flankuję z lewej! Musimy gonić pociąg! Pomóżcie, proszę!
Trzymaj się!
Ognia!
Nie mamy szans!
Wciąż jest czas! Trzymaj się tam, brachu!
Dobra, do pociągu!
Zmiana planu! Zauważyli nas!
Leci granat!
Crowley! Pociąg odjeżdża!
Granat!
Nie możemy dać mu uciec!
Rzucam granat!
Szybko, szybko!
Nie mogę się ruszyć!
Wrogowie przy poczcie!
Na tyłach nie zwalnia! Ruchy, chłopcy!
Flankuję z lewej! Musimy gonić pociąg!
Ognia!
Nie mamy szans!
Wciąż jest czas! Mam cię!
Dobra, do pociągu!
Trzymaj się tam, brachu!
Zabierz mnie stąd! Kamiennej ściany!
Crowley! Pociąg odjeżdża!
Nie możemy dać mu uciec!
Nie mogę się ruszyć! Pomocy!
Tutaj!
Robi się! Proszę, pomóżcie mi! Nie mogę chodzić!
Ej, Daniels! Mam dym i granaty!
Niech ktoś mi pomoże!
Próbują nas wyflankować!
Obok poczty!
Nie mogę się ruszyć! Plecy! Idą na nas! Prosto przed nami! Nie żyję! Proszę, pomóżcie mi! Niech ktoś mi pomoże!
Zmiana planu! Zauważyli nas!
Crowley! Pociąg odjeżdża!
Nie możemy dać mu uciec!
Rusza! Miałeś o czymś? Mam amunicję, Daniel!
Szybko, szybko!
Nie mogę się ruszyć!
Rzucam granat!
Flankuję z lewej! Musimy gonić pociąg!
Pomocy!
Nie mamy szans!
To już jest czas!
Dobra, do pociągu!
Pociąg odjeżdża!
Nie możemy dać mu uciec!
Naprzód!
Rzucaj!
Proszę!
Mam granaty i dymne!
Dawaj je tu!
Niemcy na widoku! Masz, Daniels!
Proszę, przy poczcie! Cel na jedenastej! Prosto przed nami!
Łap amunicję! Daniels!
Szybko, przez pocztę!
Potrzebuję amunicji, ser!
Uwaga! Daniels!
Przeładowuję!
Na południowy wschód!
Pociąg nam ucieka!
Daniels, drzwi!
Kurwa! Daniels, wstawaj!
Wszyscy do jeepów!
Musimy zatrzymać ten pociąg!
Jazda, jazda!
Trzymaj się!
Kurwa, uważaj! Trzymaj się drogi! Drzewa się walą!
Trzymaj się!
Aaaa!
Widzisz go?
Tam jest! Gaz do dechy! Gazu! W lewo! Skręć w prawo! Pod mostem! Szybciej! Cholera strzela do nas! Uwaga! Dasz radę! Do dechy! Będę żygał. A mogłem prowadzić.
Masz szansę, łap za kierownicę!
Kurwa! Rozwali!
Rozwaliłem ich!
Jedź równo!
Rzucają granaty! Czołg! Musimy dostać się na przód pociągu! Strzelaj dalej! Na górze! Wewnątrz wagonu! Szykuje się ich więcej! K M-y! Dziesiątkę, Daniels!
Uciekaj stąd!
Nie trafią nas, jeśli będziemy za blisko! Granat!
Mam go!
Kurwa!
Aaaa! Jeep się rozpada!
Skacz!
Kurwa!
Daniel, gdzie jesteś? Idę, trzymaj się! O kurwa. Cośmy tu odjebali.
Nie wierzę, udało się.
To dopiero akcja. Oby Stiles miał swój aparat.
Może nawet Pearson odpuści nam na kilka minut.
Uwaga!
Za mną! Zabiorę was do plutonu.
Przepraszam, ale kim ty jesteś?
Przyjacielem. Szybko.
Mam apteczkę!
Rzucaj!
To dla ciebie!
Wróg w wagonie!
Gotowa apteczka dla ciebie! Przejdź naprzód! Okej, widzę go! Gotowa apteczka dla ciebie! Robi się! Wygląda na to, że są przed nami!
Wasz pluton jest tam. Ci ludzie należą chyba do pana.
O, poznaliście Rousseau. Jest członkinią ruchu oporu.
Zabiła szkopa, który do nas mierzył.
Mogłabyś czasem któregoś przesłuchać.
Szkoda na nich zachodu.
Myślałem, że po was. Chyba narobiliście trochę szkód.
Mieliśmy zatrzymać, a nie zniszczyć pociąg.
Tak, bardzo mi przykro, że nie wszystko poszło zgodnie z planem. Dobra wiadomość jest taka, że zaalarmowaliśmy wszystkich pieprzonych szkopów w całej okolicy. Więc lepiej się zbierajmy.
Musimy najpierw wykonać misję. Prawda, majorze?
Musicie pomóc nam wydobyć dane z wraku.
Nie wiem jak, ale Zus i ja przetrwaliśmy katastrofę pociągu. Potem spotkaliśmy się z pewną twardą Francuską. Nazywała się Rousseau. Należała do ruchu oporu, jeśli potraficie w to uwierzyć. Kazała nam wyciągnąć z wraku jakieś papiery. Potrzebowała ich na misję w Paryżu. Potem miała dla nas kolejne zadania.
Dzięki wysadzeniu pociągu daliśmy Paryżowi czas. Ruch oporu może użyć zdobyte przez nas papiery, by przeniknąć do nazistowskiej twierdzy. Już się zgłosiłem.